Alan, na dobre rozpoczęliśmy już przygotowania do sezonu 2019/2020. Jesteście już po pierwszych jednostkach treningowych. Powiedz nam, jak będą wyglądały te kolejne dni z perspektywy zawodników?
No teraz to dzień, jutro mamy testy wydolnościowe, dzisiaj dwa treningi, wczoraj rozpoczęliśmy jednym. We wtorek gramy pierwszy sparring, no i później będziemy już się przygotowywać tutaj, potem wyjeżdżamy na obóz do Holandii, także tak to na ten moment wygląda.
W pierwszym tygodniu zaczęliśmy bardzo mocno, bo praktycznie codziennie mamy po dwa treningi, jak nie dwa treningi, no to testy wydolnościowe, badania krwi, tkanki tłuszczowej powolnym. No i we wtorek mamy pierwszy sparring.
Te najbliższe 3 tygodnie zapowiadają się naprawdę dla Was bardzo pracowicie. 5 sparingów i wyjazd na obóz do Holandii.
No tak, no to co można powiedzieć, fajne boiska są, także zdrowie jest, a to najważniejsze, także trzeba się dobrze przygotować do nowego sezonu. Wiadomo, że ambicje są duże i będziemy ciężko pracować, żeby być jak najlepiej przygotowanym.
No tak, mamy przed sobą sparingi. Trener da zagrać każdemu, sprawdzić się, mamy okazję się pokazać i mam nadzieję wywalczyć sobie skład na ligę.
A jakie cele indywidualne stawia przed sobą Alan Czerwiński?
No indywidualnych, no wiadomo, że chcemy jako drużyna iść do góry i mam nadzieję, że będziemy robić, na pewno będziemy robić wszystko, żeby tutaj jak najlepszy rezultat osiągnąć w nowym sezonie. Wiadomo, że początek sezonu będzie ważny i nie wiem, jakieś takie cele, no wiadomo, że walka o pierwszy skład, no ale to jest normalne, jest rywalizacja, także tutaj nie ma nic nowego.
Właśnie to, wywalczyć sobie skład i dobrze grać i zapewniać drużynie zero z tyłu.